Jesteśmy niezależne, wiemy, czego chcemy. Faceci się po prostu nas boją.
Tak, bo to jest odpowiedź konkretna. Tak. Boją. Oni chcą mieć kobietę, która jest słaba.
Możesz dopilnować to wszystko? No źle się czuję, no chcę ten, nie dam rady dzisiaj.
Gdyby mnie tu zabrakło, to byśmy bankrutami.
No Juleńko, Bogu dzięki, że jesteś.
Ja mam dość tego, że ja naprawdę włożyłam tutaj serce, swój czas, zaniedbałam swoje obowiązki. Przecież ja tą firmę przejmuję. Ja wkładam tutaj ile tylko jestem w stanie.
Wszystko musisz od razu spieprzyć.
A co ja znowu spieprzyłam?
Spieprzyłaś, bo mam dla ciebie niespodziankę. Proszę bardzo. Moje dziecko wreszcie zadowolone.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Boguś! Boguś!
Ja rozumiem, ja mogę być wdową, ale ja nigdy nie będę rozwódką. <laughs> Panie Adrianie?
Tak?
Karteczka kupiona. Pa, tatusiu, dziękuję.